No dobra, idziemy dalej.
Pokémon, Pokémon, Poké, Poké, Pokémon. Bo wokół nas Pokémonów świat.
Mój super ekwipunek. Tarcze inne będzie.
Wow! Ale się spasły te tłuściochy.
Uuu, nie ten klawisz.
Ty patrz, jak się fetysze spasły.
To boli. <laughs> Ty na serio. <laughs> A to ich obiad.
<laughs> Chuj. To jest prawie jak Resident Evil, tylko że w wodę. W ogóle ostatnio kolega użył określenia dwa i pół D. Tak mnie to rozwaliło.
Au.
Tak, słyszałem i widziałem. A mi najemnik zdycha. Dobrze, że wziąłem od niego zbroję. Jak się nie żyje, to?
A kto umarł, ten nie żyje.
Wow, tłuściochy. Damy sobie radę? Ja się boję.
Dobra, niech, niech twój merc zamraża. Ty tankujesz z przodu, a ja dobijam błyskawicami.
A, zamraża. Żebyś się nie zdziwił, jak zaraz dednie. <clears throat> Ma pół H P teraz.
Tu ulecz go.
Nie wiem jak. Dać mu pota?
Nie, żeby uleczyć merca, to trzeba otworzyć ekwipunek, wziąć miksturkę i kliknąć na portret merca.
Nie będę marnować mi miksturek.
O ty chamie. To jest żelazny wilk. Żelazny dog.
Tada! Ta, żelazna dama.
A, dzięki Bogu za mobhaki. <laughs>
Chyba twojego.
Nie, ja, ja będę miał dowód, że nie używam, <laughs> więc wiesz.
Dobra. Skończyło się. Biorę znak postać.
<laughs> Wow, ja nie włączyłem swojego jajka. O.
Ty masz jaj? Jako kobieta?
Jedno, ale mam.
Uuu.
Fruwa.
Dead love.
Twoje nie fruwa. Moje fruwa.
Hmm. Nie tędy. Mówię nie tędy. Taki fajny okrąg. Złożymy tu ofiarę?
Szatanistyczną.
Ej, żelazny wilku, chodź. Nie podejdzie. Przeczuł sprawę.
Kadawer. Coraz lepsze nazwy. O, tylko nie meteory.
Ała, moje H P.
A ja bęcki dostaję.
Radzisz sobie? Bo tak jakby cię opuściłem na chwilę.
Nie.
Sorry.
Wielkie sorry, teraz to moja wina. Już idę, idę ci tankować. Barbarzyńca.
Bez jaj, te, te, tego. Te kupy zwłok wchłaniają moje pioruny.
Okej.
Kurna, zwłoki z gumy.
Okay. A może to prawda?
To już, to już wiem, z czego izolacja się robi.
Takie wiesz, wzięli rękawiczki i przyszyli. I oto są zwłoki.
La, albo z lateksu.
<laughs> Pierwszy, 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 pierwszy. Jest. O matko, następny będzie Diablo.
Idziemy na dropa. Idziemy na dropa.
Uff.
Wow.
Przecież mówiłem, że nie lubię kazamatów.
A ja coś słyszałem, że to twój ulubiony poziom.
Od kogo?
Z niewiadomych źródeł. Na,
Muszę podziękować ci temu źródłu.
na twoim kanale pisali.
Aha, okej.
Pierścień.
Nie wiem, zgubiłem się.
Smajne. Meine Ringe.
No tak, szanuj niemiecki, szanuj. Ja ci nie mogę. Co myśmy ominęli? O, bez jaj. Mogliśmy tam iść od razu. Haha. Słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę.
Tak, to dobrze.
Lecimy. O, coś tu widzę. Czy... A, chodź tu. To jest trzeci.
Czy to starczy ci jako dowód, że nie mam maphaka? Że w ostatnim miejscu znaleźliśmy?
Zabij Mefista. Czemu nie można pogadać z Mefistem, zagrać w kości, wypić,
Dzień dobry. Tak jak ja z orkami ostatnio. Dzień dobry.
powiedzieć, powiedzieć dzień dobry.
Klas.
Och.
Kurczę, Anguli. O. Wiem. Au, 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 au.
Oho, oho. To mi się nie podobuje.
To nie robi. Auć! Wybuch i prawie całe H P mi zjechał. What the fuck?
To było złośliwe. To naprawdę było złośliwe.
Sorry, nie, też prawie dedłem.
Fireballem w dupsko.
O, auto namierzanie na tyłek.
Um,
Wchodzisz?
jestem, jestem.
Już tu pochodzi.
Złoto, krótki bitewny łuk. Jedziemy.
Ale nigdy, szczerze powiedziawszy, nie rozumiałem, czemu tu jeszcze są członkowie rady. Myślałem, że jedyna rada to właśnie ta, co się zabija w questie.
Nie no, ten house by ich nie pomieścił.
Jestem przeciążona.
Nie, a tak szczerze to...
No kurczę, jak, jak duże mogła być rada?
Nie no, w końcu ktoś musi być jakby, że tak powiem, prawą ręką Mefista. Choć kim przyznam. O matko, ale łatwo. It's too easy.
Mana, mana.
O, teraz będzie fajnie, teraz będzie fajnie.
No, masz jakieś leczenie? Bo tak jakby mam siedem życia.
Ej, to co... Teraz to mówisz?
O nie!
A? Jaru,
Nie
<laughs> Why?
poradzisz sobie.
mogę nieść nic więcej.
O, on tu może przyjść?
Pewnie, że może. Tankuj. Jest dobrze.
Nie jest dobrze, bo ja umieram, a ty nie.
Zmienimy na lepsze błyskawice, teraz będzie super.
A tu... A, b, d.
A co on gada zresztą? Przybywasz za późno?
Nie wiem, wyłączyłem głos.
Każdy z braci ma fajny tekst.
Przyszedłeś tu tylko po to, by umrzeć.
No to ma Diablo. A no chyba Mephisto mówi właśnie tego.
Za mało many.
A Balma... Dzień dobry.
Nie, bardzo coś tam o braciach. Chyba. No, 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 no. Whee!
Jest! Udało się! Jupi! <laughs>
Mefisto nie będzie już zatruwał naszych dusz nienawiścią.
Cóż to chyba muzyczkę? O, nic nie zajmowałeś przez ten czas.
Zajumałem właśnie. Co to jest?
No tak.
Swędzi skóra. Fuck.
Ty stadion newa dzisiaj nam w K P?
Daj spokój, podoba mi się.
Łapaj pota. Łapaj pota, bo widzę, że umierasz.
O. Już nie.
Dobra, wytłuczmy już wszystko, co tu żyje.
W imię dobra. Czy złoto? Wytłuczmy złoto. Bardzo podejrzanie wygląda.
Nie mogę nieść nic więcej.
Ej, what the fuck? Jakiś duszek się pojawił.
A po drugiej stronie jeszcze są chyba członkowie rady.
A? Tak, my zatłukliśmy jego ich bota, a oni... Tu, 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 tu. E, poproszę.
Okej.
Okej, słyszałem po, e, teleporta.
Au.
Tu, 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 tu. Get over here, you asshole.
Bez jaj. Dobrze, że mam jeszcze jakieś poty many. Money, money, money. Dobra, wszystko. Oficjalnie idziemy do czwartego rozdziału. Puszczasz te filmiki?
Yy, nie konwertują mi się chyba z... O, jakoś się wsadzę oddzielnie, nie wiem.
E, no to mam się zamknąć.
<laughs> Nie, nie, skonwertuję oddzielnie co tam.
Okej. Let's go!
O, o.
Już.
No <laughs> tak, się przeciągam. Kurde.
Ugh. Nie nagrało się.
<laughs> Daj spokój. Fuck. To bym chyba sobie dostał. Ja to już sprawdzam. Okej.